Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy się widzimy. Na kanale przyszła pora na mniej rzucające się w oczy samoloty, takie jak choćby doskonale znane z pierwszych lat powojennych i służby w polskich liniach lotniczych LOT samoloty transportowe Lisunow Li-2. Maszyna ta była licencyjną wersją amerykańskiego samolotu transportowego DC-3, który podczas II wojny światowej odegrał niebagatelną rolę w siłach powietrznych państw alianckich. Zresztą odmiany licencyjne samolotów Dakota pojawiły się nie tylko w lotnictwie alianckim, ale także w lotnictwie państw osi i mam tu na myśli chociażby Japonię. Dlatego też myślę, że śmiało można powiedzieć, że samoloty C-47 Dakota to prawdziwi obywatele świata i szczerzy internacjonaliści, jeśli mielibyśmy się wpisać w narrację rodem z kraju, w którym wykorzystywano samoloty Li-2. Zanim jednak do tego przejdziemy, kilka słów o sponsorze naszego dzisiejszego spotkania, czyli firmie RB Aircraft, która przygotowała dla wszystkich polskich miłośników lotnictwa kolekcję metalowych modeli samolotów z okresu II wojny światowej. Unikalna kolekcja składa się z 60 numerów. W numerze drugim pojawił się model samolotu P-51B Mustang, natomiast w numerze trzecim możecie spodziewać się modelu niemieckiego Messerschmitta Bf-109. To jednak nie wszystko, bo w ramach kolekcji pojawią się także modele innych samolotów i tu muszę przyznać, że chociaż bardzo żałuję, że w kolekcji nie znalazł się polski łoś, to poza tym jest bardzo dobrze, bo można wspomnieć nie tylko o samolotach zachodnich, ale także o radzieckich konstrukcjach lotniczych. Warto dodać, że do każdego modelu dołączony jest magazyn, w którym pojawia się wiele ciekawych informacji na temat samolotu, którego model został dołączony do tego konkretnego magazynu. Niestety magazyn ma jedną wadę, jest dość krótki. Natomiast jeśli chodzi o sam dobór tematów, to naprawdę jest bardzo, ale to bardzo, bardzo dobrze, bo mamy tam chociażby samoloty francuskie, japońskie, włoskie, radzieckie, ale także amerykańskie, niemieckie. I to nie tylko typowe bombowce czy myśliwce, ale także samoloty transportowe. Będzie na pewno numer z Ju-52. Wśród tych wszystkich maszyn, które pojawią się w tym magazynie, w tej kolekcji, można wspomnieć także o Douglasie C-47, o którego licencyjnej radzieckiej odmianie chciałbym dzisiaj powiedzieć Państwu nieco więcej. O tym, jak wyglądała służba samolotów Douglas C-47 na zachodzie, nie trzeba nikomu specjalnie opowiadać. Samoloty te odegrały olbrzymią rolę, chociażby w operacji Overlord, że nie wspomnę nawet o operacji Market Garden, której nie można sobie wyobrazić bez udziału powolnych dwusilnikowych transportowców. Wiele maszyn tego typu do dnia dzisiejszego lata jeszcze w Ameryce Południowej. Tak przy okazji, to moje pierwsze zetknięcie się z C-47 miało miejsce we wczesnym dzieciństwie, gdy w telewizji leciał serial Drużyna A, w którym to jeden z bohaterów, wyjący świr Mardok, którego w miarę upływu lat coraz bardziej przypominam, niestety nie pod względem wyglądu, tylko pod względem charakteru, kilkukrotnie siadał za sterami maszyn C-47. Ale dzisiaj nie o tym, bo głównym bohaterem naszego dzisiejszego spotkania jest radziecki odpowiednik C-47, czyli Li-2. I to właśnie z nim spotkałem się po latach od ostatniego odtworzenia drużyny A, gdy już jako nastolatek spędziłem wiele godzin za sterami różnych samolotów z czasów II wojny światowej, oczywiście grając w symulator Ił-2 Szturmowik Forgotten Battles, później były kolejne części tego symulatora. Podobnie jak amerykańska maszyna, radziecki Lisunow oddał Armii Czerwonej nieocenione wprost usługi, które obejmowały nie tylko transport ludzi, sprzętu i amunicji, ale także materiałów pędnych. Samolot był wykorzystywany także do operacji specjalnych, w tym chociażby do przerzucania na tyły frontu grup sabotażowo-dywersyjnych, które organizowano także w ramach Ludowego Wojska Polskiego. O tym jednak mam wrażenie, że pogadamy sobie innym razem, bo dzisiaj postaram się opowiedzieć Państwu co nieco o samej historii powstania Li-2. Maszyna ta narodziła się w dość specyficznych okolicznościach. Pierwsze lata istnienia Związku Radzieckiego były okresem absolutnej izolacji tego państwa na arenie międzynarodowej. Praktycznie żadne państwo zachodnie nie podejmowało się prowadzenia handlu ze Związkiem Radzieckim. Tymczasem Rosjanie potrzebowali nowoczesnego sprzętu. Początkowo kupowali go różnymi, często pokątnymi metodami, ale później w praktyce zrealizowała się zapowiedź Włodzimierza Ilicza Lenina, zgodnie z którą kapitaliści sprzedadzą komunistom sznurek, na którym ci ostatni ich powieszą. Po licznych próbach dostosowywania do potrzeb radzieckiego Aerofłotu samolotów produkcji radzieckiej, takich jak K-9, ANT-9, PS-35 oraz PS-89, stało się jasne, że czegokolwiek byście nie dali do zaprojektowania radzieckim inżynierom lotniczym i będzie to miało więcej niż jeden silnik, to i tak wyjdzie im bombowiec. Generalnie podejmowano pewne próby dostosowania samolotów bombowych do potrzeb lotnictwa pasażerskiego i vice versa, na przykład podczas zamachu majowego w Polsce w 1926 roku kilka samolotów Fokker F-19 wykorzystywanych przez linie lotnicze Aerolot, czyli protoplastę lotu, zaczęto wykorzystywać do prowadzenia bombardowania sił wiernych Piłsudskiemu. To jednak były rozwiązania na krótką metę.
Władze radzieckie doskonale zdawały sobie sprawę z tego, że potrzebny jest im prawdziwy samolot pasażerski i przystąpiły do poszukiwania maszyny, którą można by zakupić na korzystnych warunkach. Takim samolotem okazał się amerykański Douglas DC-3, którego licencję zakupiono w 1937 roku po przeprowadzeniu wcześniej dogłębnych testów w moskiewskim Centralnym Instytucie Aerodynamicznym. Działania te przyniosły całkiem niezłe rezultaty, ale Rosjanie nadal musieli dostosować technologię produkcyjną do swoich możliwości. Zadanie to spadło na biuro konstrukcyjne Iliuszyna, które spisało się całkiem nieźle. W ramach biura konstrukcyjnego zadanie rozpoczęcia i dostosowania warunków produkcji samolotów do możliwości radzieckiego przemysłu spadło na inżyniera Borysa Lisunowa, który wcześniej miał okazję zapoznać się z produkcją samolotów DC-3 w Stanach Zjednoczonych. Początkowo samoloty tego typu produkowane w Związku Radzieckim nosiły oznaczenie PS-84 od samolot pasażerski, które we wrześniu 1942 roku zostało zmienione na Li-2. Pierwsze nowe samoloty produkowane na licencji zostały dostarczone odbiorcy cywilnemu w postaci Aerofłotu i radzieckiej armii pod koniec 1939 roku, gdy kilka pierwszych samolotów zjechało z linii produkcyjnej znajdującej się w podmoskiewskich Chimkach. W 1940 roku pierwsze radzieckie samoloty PS-84 zaczęto wykorzystywać do wykonywania lotów na linii Moskwa-Sztokholm oraz Moskwa-Berlin. Nowe samoloty dostarczone do Aerofłotu były całkowicie metalowymi, dwusilnikowymi pasażerskimi dolnopłatami napędzanymi dwoma silnikami. Samoloty produkowane w Związku Radzieckim nieznacznie różniły się od tych produkowanych w Stanach Zjednoczonych. Różnice obejmowały zastosowanie w Związku Radzieckim nieco cięższych materiałów, a także zmianę niektórych elementów konstrukcji. Technologia produkcji nowych samolotów była bardzo nowoczesna i to nie tylko w kontekście możliwości technicznych Związku Radzieckiego. W obróbce części wykorzystywano na dużą skalę obróbkę plastyczną, kucie i tłoczenie. Wkrótce okazało się, że rozwinięcie produkcji elementów samolotów w Związku Radzieckim jest możliwe i w miarę upływu czasu udało się doprowadzić do pewnej zastępowalności podzespołów wykorzystywanych w samolotach Li-2 oraz DC-3. Zadowolenie z wykorzystania nowych samolotów wykazywali także piloci, którzy chwalili m.in. stateczność w locie, możliwość kontynuowania lotu na jednym silniku, wreszcie wskazywali na to, że w przypadku awarii systemu hydraulicznego samolot Li-2 jest w stanie lądować bezpiecznie na brzuchu ze schowanym podwoziem.
Ponadto obsługa techniczna wskazywała na bardzo komfortowe, jak na tamte czasy i jak na Związek Radziecki, wyposażenie kabiny pasażerskiej, w której rozłożony był dywan na podłodze. W oknach znajdowały się zasłonki. Ponadto cała kabina była dobrze oświetlona, miała wentylację i ogrzewanie, a ściany kabiny posiadały izolację cieplną. W kabinie pasażerskiej mogło w bardzo komfortowych warunkach podróżować 21 pasażerów. Ponadto znalazło się miejsce na bufet oraz miejsce dla stewardesy. Z tyłu kabiny pasażerskiej znajdowała się także toaleta. Jednocześnie w dwóch bagażnikach można było załadować 1470 kg ładunku. Samolot posiadał także całkiem niezłe wyposażenie awioniczne, na które składała się radiostacja MRK-5 i radiopółkompas RPK-2. Ponadto samolot posiadał urządzenie do automatycznego pilotażu AWP-12, które było w stanie automatycznie wykonać skręt, nabrać wysokości oraz prowadzić maszynę po zadanym kursie. Członkowie załogi nie musieli przekrzykiwać silników, ponieważ łączność pokładową umożliwiał telefon pokładowy SPU-3. Li-2 były napędzane silnikami M62 produkowanymi na amerykańskiej licencji w Związku Radzieckim. Oprócz wspomnianych elementów wyposażenia, Li-2 posiadał także wyposażenie ułatwiające wykonywanie lotów w warunkach nocnych. Wprowadzenie takich samolotów do służby w radzieckich liniach lotniczych doprowadziło do upowszechnienia się dodatkowych kursów i szkoleń dla personelu latającego, którego poziom zaczął po wprowadzeniu samolotów Li-2 pod względem umiejętności stopniowo wzrastać. W Moskwie zorganizowano na przykład specjalne centrum szkoleniowe dla lotników latających w Aerofłocie. Wszystko uległo zmianie po niemieckiej agresji na Związek Radziecki. Już w pierwszych dniach nowej wojny najlepsze załogi Aerofłotu zostały przejęte przez Armię Czerwoną, której dowództwo przystąpiło do organizacji tzw. Moskiewskiej Grupy Lotniczej Specjalnego Przeznaczenia, która została później przekształcona w 10. Gwardyjską Dywizję Transportową Lotnictwa Cywilnego. Jednakże maszyny Li-2 zaczęły trafiać także do jednostek wojskowych. Jednym z zadań, jakie zaczęto powierzać im już w pierwszych miesiącach wojny na wschodzie, było przerzucanie grup rozpoznawczo-sabotażowych szkolonych na terenie Związku Radzieckiego na niemieckie tyły. Dowódcy grup mieli za zadanie zbierać informacje o działaniach niemieckich wojsk, a także organizować ruch partyzancki na niemieckich tyłach. Kilka grup zrzuconych latem 1941 roku na terenie okupowanej przez Niemców Polski składało się z Polaków. Dowódcą jednej z takich grup był Mikołaj Arciszewski, pseudonim Michał, o którym kiedyś warto byłoby przygotować osobny materiał, tym bardziej, że w skład jego grupy weszło bardzo wielu lotników, m.in. niejaki Mickiewicz. Tak czy inaczej, na skutek szybkich postępów armii niemieckiej konieczne okazało się przeprowadzenie ewakuacji zakładów produkujących Li-2, które jesienią 1941 roku przeniesiono do Taszkentu. Od tego momentu samoloty zaczęły trafiać głównie do jednostek wojskowych, co oznaczało, że przestano już dbać o luksusowe wyposażenie kabiny. Jednocześnie zaczęto też przystosowywać samoloty Li-2 do przenoszenia bomb, gdyż w warunkach radzieckiego odwrotu czasami wykorzystywano je jako bombowce. W pierwszych miesiącach wojny samoloty Li-2 zaczęły otrzymywać barwy ochronne, a także dodatkowe uzbrojenie, które umieszczano chociażby w wieżyczce grzbietowej. Ponieważ jej wmontowanie prowadziło do zmniejszenia sztywności kadłuba, konieczne okazało się opracowanie specjalnego wzmocnienia, które zaprojektował inżynier Kulik. W obrotowej wieży umieszczono karabin maszynowy UBT kalibru 12,7 mm. Uzbrojenie to było obsługiwane przez radiotelegrafistę. Oprócz tego w bocznych oknach kabiny umieszczono jeszcze dwa karabiny maszynowe SZKAS kalibru 7,62 mm, z którego ogień miał prowadzić mechanik pokładowy. Początkowo umieszczono jeszcze jeden karabin maszynowy strzelający do przodu, który był obsługiwany przez pilotów, jednakże później bywało z tym różnie, a całe to uzbrojenie miało co najwyżej ułatwić ucieczkę. Pomimo tego w ciągu całej wojny lotnicy latający na samolotach Li-2 w ramach 10. Gwardyjskiej Dywizji Transportowej mieli zapisać na swoje konto zestrzelenie 21 samolotów nieprzyjaciela, chociaż były to głównie zestrzały obronne. Wróćmy jednak na kilka chwil do wariantu bombowego. W pierwszych miesiącach wojny bomby były wyrzucane po prostu przez drzwi w kadłubie z wnętrza samolotu. Oczywiście nie było mowy o celności takiego bombardowania, dlatego też przystąpiono do przygotowania innego rozwiązania problemu, którym okazało się rozmieszczenie czterech belek podskrzydłowych, na których umieszczono wyrzutniki dla bomb lub ładunków zrzucanych na spadochronach. Jednocześnie trwały próby zamontowania celownika bombowego, jednakże później uznano, że podobne rozwiązanie nie ma większego sensu. Równolegle z modernizowaniem wersji bombowej trwały prace nad przygotowaniem samolotu do przerzutu wojsk powietrzno-desantowych. Odmiana dla spadochroniarzy pozwalała na zabranie na pokład 18 skoczków z pełnym wyposażeniem. W 1942 roku zakłady w Taszkencie postanowiły przygotować osobną odmianę towarową, w której zastosowano wzmocnioną podłogę oraz duże drzwi towarowe po lewej stronie kadłuba. Nowa odmiana była znacznie cięższa od pierwowzoru na skutek niższej jakości produkcji oraz zastosowania gorszych surowców, co spowodowało, że samoloty nie mogły już latać na jednym pracującym silniku. Oprócz tego maszyna otrzymała jednak sporo dodatkowych nowinek, np. sztuczny horyzont oraz wskaźnik wychylenia klap, a także instalację przeciwoblodzeniową.
Jednocześnie na zachodzie zaczęto wprowadzać do jednostek transportowych samoloty Douglas C-47, które nieznacznie różniły się od Li-2. Samoloty C-47 docierały także do Związku Radzieckiego w ramach Lend-Lease'u. Różnice pomiędzy Li-2 a C-47 były jednak niewielkie. Na przykład w Dakocie drzwi transportowe otwierały się na boki, a w Li-2 do góry. W radzieckim wariancie podwozie miało dodatkowe zastrzały i wzmocnienia, których nie było w wariancie zachodnim i tak dalej. Natomiast warto też dodać, że Li-2 w radzieckiej służbie, zwłaszcza na początku wojny, latały często przeciążone, często bez osłony własnych myśliwców, często też loty wykonywały samotnie. Dopiero w miarę upływu czasu załogom nakazano wykonywanie lotów dziennych w formacjach złożonych z co najmniej 4 maszyn, jeśli zachodziła taka konieczność oczywiście. W szyku o kształcie rombu, co miało pozwolić na osłanianie poszczególnych maszyn w szyku ogniem broni maszynowej. Zabiegi te nie przyniosły jednak oczekiwanych rezultatów. Ponadto nie oszukujmy się. Co mógł zrobić karabin maszynowy niemieckiemu myśliwcowi, który poruszał się bardzo szybko i miał przed sobą dosyć słabo strzelającego strzelca pokładowego, który pełnił tą rolę doraźnie, bo nie był szkolony w tym kierunku. Kolejnym problemem, którego nie rozwiązywało latanie w formacjach, był brak osłony dolnej półsfery maszyny. Dlatego też później zaczęto praktykować i wymagać od załóg Li-2, by latały możliwie nisko, co miało uniemożliwić myśliwcom nieprzyjaciela atak z dołu. Łatwo powiedzieć, ale trochę trudniej wykonać. Natomiast debiut bojowy i pierwsze loty zrealizowane na dużą skalę przez samoloty Li-2, nie licząc akcji specjalnych i ewakuacji oddziałów radzieckich z europejskiej części Związku Radzieckiego w czerwcu, lipcu i sierpniu 1941 roku, miały miejsce w październiku 1941 roku podczas walk w rejonie Orła, gdy na front przerzucono V Korpus Powietrzno-Desantowy. W operacji tej brało udział około 30 samolotów Li-2. Na załadunek spadochroniarze mieli około 7-8 minut. Do każdego samolotu zabierano wówczas około 30 ludzi. W sumie na przerzucenie całego korpusu potrzeba było około 3 dni, podczas których lotnicy wykonali 216 lotów i przewieźli do rejonu walk 5440 żołnierzy. Tylko podczas działań w rejonie Moskwy Li-2 wykonały 32 730 lotów bojowych, w trakcie których przerzucono 50 tysięcy żołnierzy oraz 135 ton amunicji, uzbrojenia, lekarstw i żywności. Samoloty te często wykonywały loty z zaopatrzeniem dla oddziałów partyzanckich, i to w ciągu całej wojny.
W miarę upływu czasu na tak zwanej Małej Ziemi zaczęto organizować szpitale i lądowiska polowe, z których operowały samoloty Li-2, które zabierały rannych i chorych. W sumie na tyły niemieckie z wykorzystaniem radzieckich Li-2 miało zostać przerzuconych w ciągu całej wojny 340 tysięcy partyzantów, dywersantów i skoczków. Z wykorzystaniem samolotów Li-2 przeprowadzono także ewakuację 44 tysięcy rannych i dostarczono około 52 tysięcy ton amunicji. W miarę upływu czasu samoloty Li-2 w jednostkach lotniczych pojawiały się coraz częściej, co pozwoliło na wykorzystanie ich na przykład podczas przebazowywania jednostek lotniczych na nowe miejsca postoju. Wówczas na pokłady Li-2 ładowano personel techniczny, który następnie przylatywał na nowe lotnisko. Samoloty te pozostawały w służbie radzieckiego i nie tylko radzieckiego lotnictwa jeszcze wiele lat po wojnie. A w dzisiejszym spotkaniu przyszła pora na garść danych taktyczno-technicznych. Dane będą dla wersji cywilnej z 1940 roku. 28,83 metra rozpiętości, 19,65 metra długości, wysokość 5,15 metra, powierzchnia nośna samolotu 91,7 metra kwadratowego, masa własna samolotu 7150 kg, masa startowa samolotu 11 500 kg, prędkość maksymalna 280 km na godzinę. Samolot wpadał w przeciągnięcie przy 108 km na godzinę. Pułap maksymalny 5600 metrów, zasięg 2400 km, rozbieg 400 metrów, dobieg 350 metrów. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw. A czcigodni widzowie wspierający niczym obsługa techniczna pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.